Szanowni Państwo, witam serdecznie w kolejnym odcinku Herosów Biznesu. Na fotelu Mariusz Pietuszyński, bo kto jak nie on będzie nam zdradzał wszystkie aspekty windykacji. A dzisiaj będziemy sobie mówili o czymś takim jak windykacja na koszt dłużnika, czyli podejrzewam bardzo popularny temat, czyli jak odzyskać 1000 złotych, ale żeby to właśnie za ten cały proces windykacji płacił dłużnik, tak?
Tak.
Jest to możliwe w ogóle?
Tak, jest to możliwe. Zaraz przejdziemy cały proces. Przede wszystkim w momencie, kiedy przejmujemy taką sprawę, to pytamy się klienta, jakie koszty chce naliczyć. Jest uprawniony do tego, żeby naliczyć odsetki za opóźnienie w zapłacie i one na chwilę obecną wynoszą 9,5% w skali roku.
Okej. Mhm.
To są odsetki, które możemy doliczyć, przeliczając na ilość dni opóźnienia. Dodatkowo jest ustawa z 8 marca 2013 roku o opóźnieniach w transakcjach handlowych, która została bezpośrednio przeniesiona z dyrektywy unijnej i ona upoważnia wierzyciela do naliczenia do każdej faktury kwoty 40 euro.
Okej. Czyli nie dość, że możemy gościowi, przepraszam, dłużnikowi doliczyć prawie 10%, ale w skali roku, to jeszcze 40 euro za sam fakt, że nie zapłacił w terminie faktury.
Dłużnikowi? Tak.
Coś jeszcze? Jakoś możemy podziałać, żeby mu zepsuć troszkę życie?
To jest na etapie polubownym, więc tutaj jest ten pierwszy etap, czyli teraz, ale teraz sobie przeliczmy to już na konkretnej fakturze.
Okej.
Mamy fakturę za 1000 zł, prawda?
Tak. Tak.
Doliczamy, załóżmy, że ona ma przeterminowanie 3 miesiące, więc to jest 1/4 tych 9,5, weźmy 10, czyli 2,5% doliczamy odsetki.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo do tej faktury doliczamy 175 zł, bo 40 euro razy kurs to mniej więcej jest taka kwota. I teraz jak łatwo spojrzymy, to jest 17,5% wartości faktury. Boli, boli, prawda? Bo teraz w sumie gdzieś doliczymy 20%, czyli z kwoty 1000 zrobił się 1200.
Owszem.
Wyobraźmy sobie, że dłużnik tych faktur ma 10, bo ma 10 tysięcy złotych, to nagle się robi 2000 złotych do zapłacenia.
To już 2000, tak.
Więc to jeszcze bardziej boli.
Dodatkowo.
Jest to używane jako narzędzie przede wszystkim jako lewar, żeby powiedzieć, jeżeli nie zapłacisz, to my ci to wszystko będziemy chcieli od ciebie odzyskać.
Mhm.
Ale klienci są tacy, którzy mówią, ja chcę te pieniądze odzyskać, bo ja chcę mieć windykację za darmo.
Mhm.
Czyli mamy tutaj 20% z jednej strony doliczone, a z drugiej strony mamy naszą prowizję, która będzie zdecydowanie niższa niż te 20%, więc łatwo policzyć, że to się jeden w jeden się rekompensuje.
Okej.
Potem mamy kolejny etap, który jest postępowanie sądowe. No i tutaj klient, wierzyciel zawsze musi wnieść opłatę sądową, bo to są pieniądze, które trafiają do sądu, nie do nas.
Mhm.
Natomiast jesteśmy w stanie również zapewnić taką obsługę, która będzie praktycznie bezkosztowa dla klienta, czyli nie będzie musiał zapłacić z góry za obsługę prawną. I to jest bardzo ważny element, bo często barierą dla klienta jest koszt Prawnika.
Okej. Dobra, czyli de facto windykacja na koszt dłużnika nie jest nigdzie zagwarantowana w ustawie, rozporządzeniu czy innych przepisach, tylko de facto jest to oferta firm windykacyjnych, które wykorzystują mechanizmy typu 9,5% odsetek za opóźnienie, 40 euro od każdej faktury, bo daje to taką możliwość ustawa z 8 marca, tak jak mam tutaj zanotowane. I de facto z tych opłat firma windykacyjna taka jak Stratus po prostu pobiera prowizję za prowadzenie całego procesu. Dobrze rozumiem?
Tak, wszystko się odbywa na stawce prowizyjnej, zarówno windykacja polubowna, jak i u nas klient może otrzymać ofertę na windykację, na postępowanie sądowe, również na stawce prowizyjnej, więc tak naprawdę nie ponosi praktycznie w żadnym momencie ryzyka kosztów, oprócz tej wspomnianej opłaty sądowej, którą musi wnieść.
Okej. Mhm. Mhm.
Też zawsze przed pójściem do sądu doradzamy klientowi, rekomendujemy, czy iść, czy nie iść, bo nie zawsze jest to oczywiste, czy po prostu iść w postępowanie, które wiemy, że nie przyniesie efektu w formie spłaty, bo sytuacja finansowa dłużnika jest na tyle zła, albo wiemy, że już ma 5 komorników, którzy za nim biegają po mieście, więc zawsze staramy się rekomendować takie rozwiązanie, ryzyko, potencjalne przychody, które klient odzyska versus koszt.
Mhm, mhm. Okej.
Więc to jest racjonalne, bardzo racjonalne podejście i klient na końcu się czymś dzieli, a nie przypłaca z góry za windykację polubowną, za prawnika. Tych kosztów po prostu nie ma.
Okej.
Łatwiej mu podjąć decyzję.
Rozmawialiśmy też w poprzednich odcinkach, w których ze sobą rozmawialiśmy, że de facto ta windykacja, czy też ten proces sądowy jest na samym końcu i jest bardzo niemile widziany. Natomiast jeżeli taki proces się odbędzie i do niego de facto dojdzie, to czy jest możliwość, żeby na przykład sąd, jeżeli uzna, że roszczenie waszego klienta, czy firmy, która chce ściągnąć dług, jest zasadne, czy jest opcja, żeby na przykład sąd zasądził też zwrot kosztów A. Prawnika, B. Windykacji, C. Jakichkolwiek innych związanych z tym procesem?
Tak, oczywiście można wyobrazić sobie taką sytuację, że było te 1000 zł, o których wspomnieliśmy, było te 200 zł kosztów, które doliczyliśmy i kontrahent zapłacił tylko 1000.
Mhm. Mhm.
Można iść spokojnie z tą kwotą 200 do sądu i dalej się ubiegać o odzyskanie tych 200 zł, które się po prostu należą wierzycielowi za odsetki i za opłatę windykacyjną.
Okej.
Na etapie, w momencie składania pozwu, prawnik składa również, żeby sąd zasądził koszty zastępstwa procesowego.
Mhm.
Co to jest? To jest tak naprawdę forma zwrotu obsługi, kosztów obsługi prawnej klientowi i te stawki są regulowane, czyli w zależności od kwoty tak zwane KZP będzie zasądzone razem z kwotą należnością główną, z odsetkami, z opłatą windykacyjną.
I te kwoty są do odzyskania. Oczywiście, jeżeli egzekucja będzie skuteczna, bo to jest jeszcze kolejny warunek, jeżeli ten dłużnik będzie wypłacalny, to będzie musiał to wszystko zapłacić, włącznie z kosztami egzekucji, które są na późniejszym etapie.
Mhm. Okej.
I do tego oczywiście jest koszt pozwu, który został wniesiony do sądu, to też jest do zwrotu. Czyli zasada jest prosta, strona przegrana pokrywa koszty.
Okej. A strona wygrana, jeżeli ma umowę B2B albo tak jak mówiliśmy wcześniej, umowę zlecenie, de facto jest szansa na to, że ma 99% szans na wygraną, czy to też, nie, no w sumie to jest nielogiczne, no bo usługa mogła być źle wykonana i wtedy pewnie dłużnik będzie wytaczał wszystkie armaty i wszystkie działa, żeby taki proces też przedłużać i udowadniać, że on podstawnie tej faktury nie zapłacił.
Znaczy Bartku, dlatego jest ważne, żeby przeprowadzać windykację polubowną, tak? Czyli praktyka taka, że jest wezwanie ostateczne do zapłaty i idziemy do sądu, jest złym rozwiązaniem, dlatego że na etapie windykacji polubownej dowiadujesz się wielu rzeczy.
Okej. Mhm.
Windykator dowiaduje się wszystkiego o dłużniku, ale również o ewentualnych sporach, które były. Może mogła to być nierozwiązana reklamacja, albo ściany były za krzywe i tak dalej. Jest mnóstwo rzeczy, które wynikają i wtedy my też mamy pełną wiedzę, żeby ocenić ryzyko i szanse przede wszystkim.
Jasne.
Jakie szanse mamy wygrania w sądzie, jeżeli widzimy, że cała dokumentacja jest kompletna i no wszystko wskazuje na to, że nakaz otrzymamy, to tak jak powiedziałem, jesteśmy w stanie prowadzić postępowanie na opłacie prowizyjnej, czyli, że tak powiem, idziemy jak w dym, wiemy, że to zakończy się nakazem zapłaty i klauzulą wykonalności i później egzekucją.
Mhm.
Ale zawsze przed postępowaniem sprawdzamy, jaka jest sytuacja finansowa dłużnika, czy ona się nie zmieniła diametralnie, czy nagle też są sytuacje, że przyspieszamy postępowanie, windykację polubowną, mówimy kończmy szybko, bo już jest czas, bo już jest kolejka wierzycieli.
No dobra. Mhm. Bo tak, bo się kończą pieniądze albo się ustawiają kolejni.
Tak. Więc to jest dokładnie zaplanowane i przemyślane. Tu nie ma działań takich ad hoc, tylko jest to naprawdę pewna taktyka.
Okej. No dobrze, dobrze, dobrze. Czyli szanowni państwo, no nie będziemy dalej rozciągać tematu, który de facto, jak się okazuje, dzięki Mariuszowi jest banalnie prosty.
Bardzo prosty.
Takiego wierzyciela można windykować, za taką windykację można nie zapłacić. Taki wierzyciel, taki dłużnik de facto opłaci wszystkie wasze koszty związane z procesem windykacyjnym i odpukać znowu w niemalowane. Co ja tak pukam? Przy każdej rozmowie z tobą pukam w niemalowane. Zapłaci także za koszty procesu i prawników i wszystkiego innego dookoła. Musicie tylko znaleźć de facto, nie wskazując oczywiście na jedyną słuszną, firmę windykacyjną, która działa w takim modelu i podejmie się prowadzenia waszych spraw właśnie w modelu prowizyjnym, tudzież uzależnionym od tego. Słucham?
I dodam jeszcze jedną rzecz na koniec, bardzo istotną.
Dobra. Tak?
To również działa w windykacji międzynarodowej na etapie polubownym.
O proszę.
Success fee, tak? Czyli nie pobieramy opłat z góry, czy może zapomniałem powiedzieć, ale cały nasz model windykacji polubownej jest oparty na stawkach prowizyjnych, czyli dzielimy, klient się z nami dzieli w momencie, kiedy te pieniądze ma na koncie.
Mhm. No to to jest chyba uczciwe, żeby ścigać kogoś ze Stanów Zjednoczonych, Izraela, całej Europy.
Bardzo proste. Tak jest.
Wiecie Państwo, do kogo pisać, do kogo dzwonić. Moim i Państwa gościem przy okazji tematu windykacji na koszt dłużnika, co chyba każdemu przedsiębiorcy chodzi od czasu do czasu po głowie, był Mariusz Pietuszyński, prezes firmy Stratus, zajmującej się właśnie windykacją. Bardzo dziękujemy za udział, a Tobie właśnie dzięki za rozmowę.
Dziękuję, Bartku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pozdrawiamy.